Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj, moi drodzy, projekt będzie polegał na zrobienie, na stworzenie stołu warsztatowego. A co to będzie za stół, do czego będzie służył i co będzie można pod niego podpiąć, to zaraz się przekonacie. Słuchajcie, wiecie i ten, kto śledzi kanał Szyszka Project, wie, że bardzo brakuje mi stołu z piłą ręczną, z frezarką, z wyrzynarką. Dlatego dzisiaj chciałbym zrobić taki stół. Natomiast materiał, który będziecie mogli zobaczyć, będzie podzielony na etapy, ponieważ na tą chwilę tutaj nad morzem nie posiadam swojej piły ręcznej, swojej wyrzynarki i swojej frezarki. Dlatego przygotowałem częściowo materiał, takie odpady, a dzisiaj zajmiemy się po prostu zrobieniem konstrukcji naszego stołu wraz z nogami, z zabudową całą, a kolejne filmy będą pojawiały się już niedługo, więc Was zapraszam do oglądnięcia tego materiału, żebyście zobaczyli po prostu, jak idzie mi wykonywanie tego stołu. Więc ja nie przedłużam, spotkamy się na podsumowaniu. Zobaczymy, jakie trudności napotkałem, zobaczycie, jak to mniej więcej będzie zrobione, a co będziecie, czego będziecie mogli się spodziewać dalej, to już niedługo. Więc ja ustawiam kamerę i zabieram się do roboty.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, pierwszy etap pracy za mną, czyli jest stół. Ku mojemu zdziwieniu nie sądziłem, że będzie to aż tak wysoko, co możecie zobaczyć, że jeżeli będzie zamontowane jakiekolwiek narzędzie, czy to będzie wyrzynarka, frezarka bądź piła ręczna, i swobodnie przy wyprostowanych plecach możemy pracować, nie muszę się zginać. Myślałem, że to będzie niższe i że będę musiał pracować pod innym kątem. Specjalnie na stole ułożyłem narzędzia, ponieważ chciałem, żebyście zobaczyli, jakimi narzędziami dzisiaj pracowałem. Jest jeszcze tutaj właśnie ta wyrzynarka. To położę te wszystkie narzędzia. Stół warsztatowy. Może nie wygląda pięknie estetycznie, bo widać wkręty, widać kołki, tu śruby. To ma mi służyć, tak? Jeżeli będzie już efekt końcowy, ma mi to służyć. Stół wykonany jest w stu procentach z odpadów. To nie są nowe deski, to były deski używane, deski z, z szaf, panele. Tak jak możecie zobaczyć, z każdej strony obiłem to panelami i mam nadzieję, że bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda.
Oczywiście widać wkręty. Mi to nie przeszkadza. Musiałbym troszeczkę niżej wziąć kamerę, żebyście zobaczyli rzeczywiście, jak to fajnie wygląda. Jest obite z każdej strony, z jednej, z drugiej strony, z przodu, z tyłu. Jest wszystko obite. A najważniejsze, usiadłem na nim, więc jest stabilny. A jeżeli ktoś mi nie wierzy, to żeby wam zademonstrować i powiedzieć, że naprawdę wytrzymuje moją wagę. Więc słuchajcie, naprawdę jestem mega zadowolony z dzisiejszego tego projektu. I co? Czeka mnie, czekają mnie kolejne projekty, tak jak wam wspomniałem. Ja postaram się przetransportować go w drugi, na drugi warsztat. Mam nadzieję, że mi się uda. Śledźcie kanał, śledźcie relacje, śledźcie filmy, bo już za niedługi czas pojawią się kolejne części z tym związane z tym stołem. A na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Zapraszam, tak jak wspomniałem, na pozostałe relacje, na pozostałe filmy, na Facebooka, na Instagrama. Lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, dajcie w komentarzach, co mógłbym jeszcze zrobić, bądź co, co, co mógłbym ulepszyć. Widzimy się już niedługo, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.